Wcześniej informacje odnośnie operacji podziemi i bonusowych tygodni z nagrodami, a teraz w plikach zostały znalezione szczegółowe informacje o Pacyfiku. Są to 4 nowe mapy wraz z nazwami i opisami, 9 nowych broni, mundury USA, których ma być sporo, skórki do broni, easter egg z Battlefielda 1, a także parę innych informacji. I tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. 3 nowe mapy, w tym Iwo Jima. Tyle wiedzieliśmy po prezentacji na EA Play i nowej roadmapy. Temporeal w plikach w ostatniej aktualizacji znalazł szczegóły na temat rozdziału 5 Przebudzenie Giganta na Pacyfiku, który, przypomnę, ma wejść końcem października lub początkiem listopada. Nie 3, a nawet 4 mapy zostały zauważone przez Temporeala. Jest to Iwo Jima ogłoszona już na EA Play, czyli niewielka wyspa na Oceanie Spokojnym, która stała się jedną z ikonicznych bitew II wojny światowej. Drugą mapą jest absolutny klasyk, czyli wyspa Wake. Atol na Pacyfiku będący ważnym punktem strategicznym, pozwalającym kontrolować ogromny obszar stronie, która go posiadała, a było to Cesarstwo Japońskie po bitwie o tą płaską wyspę koralową. Jest to jedna z bardziej rozpoznawalnych map w serii i pojawiła się w wielu tytułach. Jest ona już od początków Battlefielda, więc niektórzy może się ucieszą. Trzecią mapą jest dżungla, a czwartą wyspa tropikalna, tak wynika z plików. Są to mapy, o których wiadomo najmniej, jednak po nazwach coś można przeczuwać. Dżungla może być naprawdę ciekawą mapą. Jestem ogromnie zadowolony, że się nie bawią i wracają do klasyków i jednych z rozpoznawalnych wydarzeń z tego frontu. Ciekawe, czy zaprezentują nam tylko Pearl Harbor, od którego się zaczęło. Wzmianka chociaż musi być. Nazwy dwóch ostatnich map mogą się oczywiście zmienić, dlatego bądźmy dobrej myśli. Czwarta mapa może się pojawić już w nowym roku, bo plan wydawniczy pokazuje nam w tym roku przynajmniej 3 nowe mapy. Jednak na zmiany bym się nie obraził. Jeśli pojawią się jakieś nowe szczegóły, to wszystkim was poinformuję. Dlatego zapraszam do subskrypcji kanału, aby niczego nie przegapić. A teraz przejdźmy do broni. Co najmniej 7 broni, a tak naprawdę może to być nawet ponad 10, co byłoby na pewno dla nas lepszą opcją. No ale poczekajmy na oficjalne informacje. Lekki karabin maszynowy typ 97 był standardowym karabinem maszynowym używanym w czołgach i pojazdach pancernych Cesarskiej Armii Japońskiej podczas II wojny światowej oraz lekki karabin maszynowy sił piechoty. Karabin snajperski M3 ma lunetę podczerwieni, która poprawia widzenie w warunkach słabego oświetlenia, a także tłumik, co czyni tą broń wartą zainteresowania. Japoński pistolet maszynowy Nambu typ 2A, używany przez żołnierzy cesarskich do końca wojny. Pistolet Nambu typ 94, o którym ostatnio mówiłem. Amerykański karabin maszynowy BAR 1928A2, który był już zapowiedziany wraz z karabinem półautomatycznym M1 Garand, który na pewno pojawi się, no i będzie dostępny dla klasy szturmowca, jak już wielu przewidziało. Japoński karabin powtarzalny typ 99 Arisaka, który znamy z Battlefielda 1.
Dodatkowo katana, która otrzymała opis z gry, co większość już przesądza, a także spalona deska, o której także kiedyś wspominałem, która będzie dosyć ciekawą bronią białą. Przypomnę tylko, że w plikach znaleziono już amerykański pistolet maszynowy M3 Grease Gun, zwany smarownicą, amerykański karabin maszynowy M1919A6, a także japoński pistolet maszynowy typ 100. A do M1919A6 i Thompsona Temporal znalazł już skiny, które są w sumie całkiem ładne. Powiem wam, że wygląda to całkiem obiecująco i co mogę powiedzieć. Czekam, aż zleci czas i będzie można to wszystko potwierdzić. Pojazdy były już dawno ujawnione w plikach i na grafice macie teraz część z nich, a jeśli ktoś chce dokładniej posłuchać, to w opisie macie link do filmu z tamtych wycieków. A wy piszcie, co o tym sądzicie i na jakiej mapie i jaką bronią byście zagrali. Co ciekawe, przewidziane są aż 24 mundury amerykańskie, po 8 każdej rzadkości, a w tym są mundury, które mamy w nagrodach Teatru Wojny i zimowe mundury USA, więc jest to jeszcze 16, których możemy się spodziewać. Niektóre z nas są już podane i widzicie je na grafice. Na razie nic o mundurach japońskich, bo pliki są dobrze kamuflowane. Jestem bardzo ciekawy, jak się do nich przyłożą, obym się miło zaskoczył. Ale żeby nie było tak miło, to trzeba też powiedzieć o tych mniej przyjemnych rzeczach, czyli błędach. Twórcy próbowali, aby hotfix z poprawą z wysokim pingiem pojawił się w tym tygodniu, ale chcą się upewnić, że więcej nie powróci i planują uwzględnić go dopiero przy aktualizacji 4.6, która ma pojawić się w tym miesiącu. Smutne jest to, że nie potrafią tego normalnie wyeliminować, a niektórzy mają z tym naprawdę duże problemy. Tak samo jak w Burzy Ognia, gdzie błędy podczas lutowania bardzo utrudniają grę. To też jest sprawa w toku, czekamy na poprawę. Na koniec mały easter egg z Battlefielda 1 z ofensywy Nivela. Na mapie do podniesienia jest wyposażenie klasy elitarnej, czyli czyściciela okopów, po angielsku Trench Raider, co ma tu duże znaczenie. Jest on umiejscowiony na nagrobku, więc zamiast trench powinno się mówić Tomb od grobu, czyli Tomb Raider, czyściciel grobów, co jest tak zwanym sucharem po angielsku, czyli dad joke. I uprzedzam pytania, nie jest to w żaden sposób powiązane z jedną z serii gier. Po takim czasie zostało to odnalezione dzięki wskazówkom jednego z deweloperów. Taka ciekawostka na koniec. Ciekawe, ile jeszcze jest przed nami. No a w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić wszelkich nowości z Battlefielda. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!